Nie wierzę, że zaraz zapukamy do drzwi Toniego Starka.
Ja też nie. Wygląda na to, że sterowanie znajduje się po drugiej stronie. Dasz radę tam dotrzeć? Mógłbym przebić się przez te skały, ale zielony jest kiepski w dogadywaniu planu.
Słuszna uwaga. A więc, co jest najlepsze w byciu Hulkiem? Coś chyba musisz lubić.
Powinniśmy się skupić na moście zwodzonym.
Co robisz? Będziesz tak stał w ciszy przez cały czas?
Dobry pomysł.
Ech, jak sobie chcesz. Więcej skał? Nie ma problemu. O, o! Hmm. O! Rety!
Nic ci nie jest?
Ech, e, w porządku. Widzę Golden Acres. E, tak jakby.
Świetnie. Możesz y, przeskoczyć i opuścić most?
Jasne! Dasz radę przeskoczyć. Tym razem jest troszkę dalej. Ech, udało się.
Ciągle czekam na opuszczenie mostu, Kamalo.
No dobrze, chyba potrzebne jest zasilanie. Tada! Niniejszym otwieram przejście do wypasionego zamku Sir Starka.
Dobra robota. Przynajmniej wygląda na to, że już wstał.
Czy to jeden z tych pięciu najlepszych utworów do spuszczania łomotu?
Tak, stary, dobry numer cztery.
Wow! Ciekawe, czy pan Stark pozwoliłby mi się nimi przejechać.
Witajcie, Golden Acres! E, to nie może być tutaj.
Miejmy to za sobą.
Więc Tony Stark... Ten Tony Stark tu mieszka?
Na to wygląda. Tony?
Hej, Bruce.
Ciężka noc?
U, raczej pięć lat.
<laughs> um, przynajmniej jest cicho.
Hmm. Raczej było.
Ja...
Hej, przestań!
Cześć, Sorka. A ty kto?
A Kamala?
No więc, e, Kamalo, twój zielonooki kumpel jest na mojej czarnej liście.
Dobra. Zasłużyłem.
I to jak cholera zasłużyłeś. Czy Avengersi stanowią zagrożenie dla społeczeństwa? Tak zapytali, Bruce. Tak zapytali!
Sprawdziłeś, co się stało?
To był przekręt, Bruce.
Zbadałeś w ogóle spra- Nie.
Wyrolowali nas.
Generator trigenowy był niestabilny i dobrze o tym wiedziałeś. Wiedziałeś, a i tak postanowiłeś się nim pochwalić.
I co, mamy się poddać?
Wcale nie. Nie poddaliśmy się, Tony. Zawiedliśmy. Ja chociaż umiem to przyznać.
Zawiedliśmy jego. Zawiedliśmy go.
Nie wiem, jak długo będziesz się na mnie wściekać i szczerze mówiąc mam to gdzieś. Ciągnij to ile chcesz. Ale mała jest Inhuman. To nasza wina. A ona cię potrzebuje. Bo ja nie mogę, nie mogę.
Czego nie możesz? Zostawiasz mnie?
Hej, to nic osobistego, mała. Nie, on taki po prostu jest. Co nie? A ty porządnie się rozejrzyj. Ha? Nawet sobie nie umiem pomóc.
To był błąd.
W końcu dobrze gadasz.
Czyli po prostu olejecie sprawę? Avengersów wrobiono! Zabito kapitana!
Myślisz, że tego nie wiem? He? Przeżywałem ten dzień w swojej głowie tysiące razy. Avengersi zostali kozłami ofiarnymi, chociaż uratowali sytuację, a Tarltonowi wszystko uszło płazem. I wiesz co? Nikogo to nie obeszło. Nikogo. Ludzie potrzebowali winowajców, a on podał im ich na tacy. Więc, jeśli nie masz jakiegoś oszałamiającego dowodu, sugeruję, żebyście opuścili mój teren. Co to jest?
Dowód.
Obyś miała rację. Hmm. Było od tego zacząć. To wcześniej się nie dało? Nie, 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 nie. Nie siadasz na kanapie. Jesteś na liście. Skąd to wzięłaś?
Zgadłam hasło do bloga Ruchu Oporu.
Niezła jesteś.
Stary, twoje hasło to jestem Iron Man.
Serio? Hm. Miałem je zmienić. Skurczy byk.
Wiem, jest wybrakowany. Na serwerze AIM był cały katalog.
Nie, nie, tego jest więcej.
Co?
Tak, spójrz, no, zaszyfrowali to, żeby wyglądało na uszkodzone. Za kilka godzin odzyskam resztę. A to co, kim, kim jest ta tancereczka?
O nie. Musimy się stąd wynosić.
Co? To ty znasz tego psychofana Andersena?
Pomógł mi uciec z Jersey. Gdyby nie on, AIM by mnie dorwało.
Serio? Tancereczka?
Naprawdę powinniśmy wiać. Już!
Spoko. Ołowiany żołnierzyk rządzi. Okej. To ja idę się przebrać.
Ty masz pancerz?
Ta. Tak jakby. Zobaczy się. Wybaczcie, przebiorę się w coś mniej wygodnego. Ech, muszę się pospieszyć. A to tutaj zostawiłem buty.
A, wszystko jasne. Bruce próbuje mi wcisnąć tę zabłąkaną fankę. Stary byka ciągle nie umie się zajmować własnymi sprawami. O, żeż ty... Cóż, tancereczka chyba nie kłamała. Chyba cię znaleźli, Bruce. Nie osądzaj mnie, dziadku. Staram się jak mogę. Latająca maszyna prababci. Świetnie się trzyma. W odróżnieniu od prababci. No to lecimy. Kolejni nieproszeni goście. Haha, cześć koledzy.
Jak za dawnych czasów. Potrzebny mi będzie hełm. Muszę dokończyć ubieranie się. Załóż wreszcie to wiadro na swą piękną buźkę. Wspaniały wujaszek Rob, bohater wojenny. No dobrze, musi gdzieś tu być. Dobrze, że nie mam sąsiadów. Byliby nieźle wkurzeni.
Zawsze lubiłeś efektowne wejścia, Stark. Jak mi poszło?
A, jakieś siedem na dziesięć. Dobrze cię widzieć, Georgie. Ćwiczyłeś? Ukradłeś jeszcze jakieś inne firmy warte miliardy?
Tylko twoją.
Hej, zapłacisz mi za to okno, Tarleton!
To jest twoja nowa siedziba? Spodziewałem się więcej luster.
Pozbyłem się wszystkiego, co niepotrzebne. Zgadnij, czy też należysz do tej kategorii.
Oddaj dziewczynę, Stark!
A wtedy sobie w końcu pójdziesz.
E, panie Stark.
Żartuję, mała. Po prostu trzymaj się tego miłego, zielonego pana.
Dziewczyna potrzebuje naszej pomocy.
No wiesz, jak dla mnie wygląda na zdrową.
Inhumans są chorzy. Potrzebują leczenia.
Haha, ludzie serio kupują te brednie? W jaki sposób Tarleton kontroluje te maszyny?
Nie wiem! Po wypadku zyskał moce. Widziałam raz, jak kontrolował jakieś robopajęcze ustrojstwo.
Cóż, najwyraźniej teraz stać go na coś więcej. Niezłe ruchy, mała. Znaczy, Kamalo.
Od samego początku patrzyłeś na mnie z góry. Więc teraz pozwól, że przedstawię ci tak zwaną technokinezę.
Fajna nazwa. Dobrze leży na języku.
Nadlatują kłopoty.
Trzymaj się blisko Hulka. Przynajmniej tak blisko, jak ci pozwoli.
Nie. Ja się tym zajmę. Patrz.
Czekaj, nie jesteś gotowa na... A, może i jesteś.
Szczerze, jestem zaskoczony, że znowu współpracujesz z Bannerem.
Cóż, razem z kochanym Bruce'em pracujemy nad naszymi problemami. Pomaga nam taka jedna, mała, rozciągliwa i bardzo dobra w zgadywaniu haseł.
Wciąż narażasz słabych na niebezpieczeństwo. Nigdy się nie nauczysz.
Słaby? I dlatego wysyłasz całą armię, żeby ją pokonać?
No właśnie, swoją drogą niezły komplement.
Coraz bardziej cię lubię, mała.
Coś się zbliża!
Słyszałeś, co mówił doktor Banner, tak? Avengersi byli niebezpieczni. To nie ja kazałem was rozwiązać.
To wszystko dla mnie? O, niepotrzebnie.
Nie schlebiaj sobie. Dopiero się rozkręcam.
Czyli mała ma rację? Teraz kontrolujesz roboty myślami?
Wybieracie stronę konfliktu, którego do końca nie rozumiecie.
Ja już pięć lat temu wybrałem stronę. Pojawiłeś się ty i mnie do tego zmusiłeś.
Oddaj mi dziewczynę, a potem możecie sobie robić z Bannerem co chcecie.
Zapomnij.
Właśnie to chciałem powiedzieć.
Musisz trzymać się logiki i zdrowego rozsądku.
Teraz mi to mówisz? Moment! Nie! Tam był mój sprzęt.
Jak się czujesz?
Nigdy nie czułem się lepiej.
Twoi syntetyczni byli bezużyteczni. Gdybyś pozwoliła mi rozprawić się z Hulkiem i Khan, nasze archiwum wciąż by stało.
Nie przeginaj.
Ty już nie podejmujesz decyzji. Tylko on.
Kiedy byłem młody, znalazłem samotnego szczeniaka wilka w lesie za naszą farmą.
Co?
Ojciec mówił, że jest zbyt niebezpieczny. Kazał mi się go pozbyć. Karmiłem tego szczeniaka, dałem mu imię, patrzyłem, jak bawi się z moim ukochanym psem Darwinem.
Marnujesz mój czas.
Myślałem, że jak wdrożę pewne zasady, wyznaczę jakieś granice, okiełznam dziką moc tej bestii.
Skończyłeś już bredzić?
Już kończę.
Kilka miesięcy później, podczas polowania, ten wredny szczeniak rzucił się na mnie, warczał, tocząc pianę z pyska. Darwin zapewnił mi kilka cennych chwil na wezwanie pomocy. Ojciec zabił wilka, ale było za późno. Darwin został rozszarpany na strzępy.
George? Potrzebujemy go.
Prze- przepraszam. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. Odejdźcie. Proszę.
Jarvis! Nic się nie postarzałeś.
Witam w domu, panie Stark.
Stęskniłem się. Wszystko gra?
Jestem w pełni sprawny.
Gadaj co złego.
Chimera działa na zasilaniu zapasowym. Wykryłem też poważne uszkodzenie kadłuba. Silniki nie działają. Klima...
Czyli jest źle.
To dobra ocena, proszę pana.
Dobra, czas naprawić naszego ptaszka.
Słucham?
A I M wie, że tu jest. Dlatego nie może tu go być, kiedy oni się tu zjawią.
Co?
W porządku. Będziesz tak miły i sprawdzisz coś dla mnie, gdy będziemy sprzątać?
Tak, proszę pana.
Spróbuj może rozszyfrować ten plik.
Robi się.
Muszę sprawdzić, czemu turbiny się nie uruchamiają. Powinienem obejrzeć te rdzenie inicjatora w hangarze.